Zapraszamy naszych młodych adeptów, a już jest ekipa na samochodzie, przywitajcie brawami tych dżentelmenów! To za przyszły sezon! A już tutaj do kogo zmierza Bachus i prezydent, zobaczcie sami! To nie są przelewki. Jeszcze moment, Kyokushin.
Ostatnie foty z samurajami.
Dziękujemy bardzo i zmierzamy w stronę, tam w stronę teatru. Droga federacjo.
A przed nami karatecy i ich pokazy. Patrzcie! Patrzcie, co robią z tymi deskami. Tak się wchodzi do sąsiada.
Żadne drzwi im nie straszne.
Bez kluczy.
Czy to noga, czy to ręka, każda deska u nich pęka. Oczywiście nie próbujcie tego w domu.
To nie była reklama tartaku. Dobrego.
Zapraszamy.
Zapach sosny i dębów. Dziękujemy.
Shodan! Yoi! Edge! Ni! Edge! Ni san! Edge! Ni! Shi! Edge! Ni! Edge! Ni! Edge! Ni! San! Shi! Edge! Ni! Edge! Ni! Yoi!
Nie sami wojow... niesamowici wojownicy Nidan! Wielkie dzięki!
Jest ekipa! Jedno ślady w grze.
M T Z Wzgórze Piastowskie!
Oni!
Wielkie brawa!
Ale zobaczcie, ile ich najechało! Zobaczcie, Ile ich jest?
A gdzie karty rowerowe?
Wow! Zobaczcie, jakie wyskoki!
O, wow!
Jak oni to robią! Popatrzcie na to!
Wielkie brawa, tak!
Uwaga, uwaga! I kolejne jednoślady, ale ich jest! Podziękujmy im brawami za te skoki i za dwa rowerzystów w Wzgórzach Piastowskich. Ależ oni skaczą! Samochód może już jechać do przodu. Tak, puszczamy rowery M T B Zielona Góra, a za nimi Zielonogórski Obwód Z H R.
Dziękujemy słynnym rowerzy-, rowerzystom. Jeszcze uwaga, ostatnie skoki. Uwaga, uwaga.
O
Uwaga.
Powolutku, powolutku.
Uwaga, powolutku. Spokojnie, nic się nie stało. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej, a przed nami już harcerze.
काढला होता ना?
Z H R Zielona Góra.
Harcerze, ależ ich idzie. Całe zastępy.
Army.
Z H R Zielona Góra. Wielkie brawa dla harcerek i harcerzy. Wigry. Orlęta.
Dukt. Któż tu jeszcze? I jeszcze pająki.
Pająki do tego.
Pająki i złomki?
Wielkie brawa.
O.
Wyglądacie genialnie. I wielkie brawa dla Krainy Cudów.
A za nimi. Oni dbają o cuda, o każde cuda, te małe i duże w Zielonej Górze. I przywitajmy wielkimi brawami Lubuski Związek Pszczelarzy, dzięki którym wszystkie kwiaty na łąkach.
Cake आता काय देणार
Wszystkie
Brawa dla
बाटली देणार घे.
korowody.
pszczółek! Lubuski Związek Pszczelarzy w Zielonej Górze! Wielkie brawa!
Ależ kręcą.
Rozdają miód z Afriką!
Miodne dni, także.
Dla nich to taniec ma sens, bo to mega test! Uwaga, uwaga!
हा.
Uwaga, robimy miejsce.
Miałem okazję widzieć Megadeth w akcji wielokrotnie i muszę powiedzieć jedno, oni są niesamowici.
Rock and roll.
Podjedźcie trochę do przodu, podjedźcie. Chodźcie do nas bliżej, megadensiaki! Słynna ekipa Megadeth! Tak się bawi Zielona Góra i słynna formacja Megadance.
Zobaczcie na te układy!
Chodźcie bliżej nas, chodźcie bliżej nas.
O, wow!
Brawa! Najpiękniejsze tancerki Europy, Megadance!
I nie tylko tancerki, ale też tancerze, nie wierzę! I taneczna Megadance, rock and roll! Zobaczcie, jaka to jest wielka rodzina! Wszystkie dłonie!
Tak się bawi Megadance!
A to jest dopiero początek tej grupy. Zobaczcie, jaka to jest mega densowa familia.
Potęga z Megadance! Niesamowite tancerki i tancerze.
I w towarzystwie i akompaniamencie cudownych rodziców.
Rodzice i sponsorzy, też tancerze i tancerki. Megadance, dzień dobry, dziękujemy wam bardzo.
A zobaczcie,
Zaprzyjaźnionych miast.
Stowarzyszenie Kottbusser Karneval oraz Łużycki Związek Karnawałowy.
Chodźcie do nas!
Willkommen!
Welcome! Our friends! Chodźcie, chodźcie, bliżej. Zobaczcie, przyjaciele. Welcome!
Tak jest, ogromne brawa dla nich.
Tak się bawią Francuski w Polsce.
Grupa Proa z Francji.
Hurra! Kankan po francusku. Witamy was! Welcome, our friends! I Louis de Pligny! Marcel Marceau!
Witamy, witamy.
Witamy, kogo... Hello!
Hello. I zobaczmy, cóż to za teatry?
Pozdrawiamy przyjaciół z Niemiec. Wielkie brawa! Wielkie brawa! A tu już przed nami
Asocjacja dwa tysiące sześć z Poznania!
słynna formacja teatrów ulicznych. Miłośnicy świata.
Pomachajcie im, Zielona Góra!
Ich legendarne Pegazy.
Asocjacja dwa tysiące sześć i ich słynne Pegasy, znane na całym świecie. A tu popatrzcie na te kostiumy.
Zobaczcie. Tego nie da się zobaczyć nigdzie indziej.
Takich kostiumów jeszcze u nas nie było, popatrzcie.
Spójrzcie na to. Ogromne brawa dla asocjacji, drodzy Państwo.
Asocjacja dwa tysiące sześć. A tu Bolesław Chrobry. Pozdrawiam, brawa. Zobaczcie, rzeźba Bolesława Chrobrego prosto z koronacji. Poznań w Zielonej Górze.
Poznajcie się na nich, zobaczcie.
W końcu Zielona Góra jest większa od Poznania. Częściej będziecie przyjeżdżać do nas. Maluszki. Pozdrawiamy Poznań i Piotra Tetlaka, samego dyrektora, szefa Katedry Scenografii Poznańskiej A S P, Piotr Tetlak.
Asocjacja przywiozła.
Prosto ze spektaklu o Bolesławusie Chrobrym. Najnowszy spektakl tej formacji. Wielkie, słynne, legendarne lalki.
I wszyscy bawią się razem z wielką platformą.
A, a my pozdrawiamy Poznań z Zielonej Góry. Tak się bawi Poznań z Zielonej Góry. Pozdrawiamy Poznań!
Let's dance.
Siemano, Let's Dance, witamy was! Studio tańca Let's Dance Hip Hop, taniec współczesny z elementami akrobatyki. Let's Dance!
Taniec ma sens z ekipą Let's Dance.
I ciocia Anastazja na czele.
Ależ Zielona Góra żyje tańcem.
Let's
Leon pali zawsze na niezły start, tata pomaga, zawsze można liczyć.
Dance! I dziadków! Leon w Mercedesie! Hurra!
Leon w Mercedesie pięćset S L, to jest to! Młody wie co dobre.
A przed nami słynny Ikarus dwieście osiemdziesiąt.
Nami legenda.
Le...
Dokładnie.
Pan prezydent aż się położył.
I takimi Ikarusami się jeździło do szkoły. Prawda, prawda? No to były czasy. Siódemka na Zawadzkiego. Ale to było...
Jedziemy!
Roma, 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 ma!
Pizzeria Roma, najstarsza pizzeria w Zielonej Górze.
Zobaczcie. Fiat pięćset, przywitajcie go brawami.
Wielkie brawa dla Romy.
A tutaj Fordzik, ależ no ta mordzia pasuje do Fordzia. Zapraszamy, zapraszamy.
Chodźcie, chodźcie do przodu. Jedziemy, jedziemy. Nie zatrzymujemy się, jedziemy, Ford. Panie kolego, nie śpimy, zwiedzamy.
Jo.
Prawie jazda.
O, tutaj szybka Pizzeria Roma.
Pizzeria Roma! Dzisiaj z Afriko!
Pizzeria Roma z dostawą do doma.
Ludzie!
Tak jest. Zobaczcie, oto one. Tak, co by nie siedzieć, co by w brzuszku nie burczało. Dostawa świeżo upieczona, dostawa idealna. Pizza Roma od trzydziestu, słuchajcie, dwóch lat w tym mieście. Co za trzydzieści trzy lata. A tutaj
Dziękujemy bardzo.
zobaczcie, taką taksówką jeszcze nie jeździliście, ale warto. Halo? Halo?
Częstujemy. Chodźcie, chodźcie.
Zapraszamy.
Słynny król Edward Gramont pierwszy. Człowiek dret.
Cudowne słowiańskie i nie tylko pradawne stroje. Witamy was.
Proszę Państwa, najpiękniejsze i najwspanialsze aktorki. Terminus Aquo. Nowa Sól, słynna formacja teatru ulicznego. Wszystkie festiwale świata. Ostatnio występy w Gnieźnie, w słynnym widowisku o Bolesławie Chrobrym. To oni, legendarne aktorki.
No, ach, nie szkodzi.
Jedziemy na Falubaz. Buteleczki zostawiamy.
Żegnamy, żegnamy i podążamy już dalej.
Dziękujemy bardzo.
Bezpiecznej jazdy.
A tu słynne cytrynki.
Trzy cytryny i to nie jest Zbyszko. To są te trzy cytryny. Trzy legendy. Zróbcie hałas! Ależ piękne samochody.
Wspaniale odrestaurowane, piękne auta. Każdy by chciał takie mieć. Zjawiskowe cytrynki.
A tutaj piękne C Z-ki, M Z-ka. I co tu jeszcze ciekawego? I P Z-ka.
To są legendy motoryzacji.
Patrz.
Ostatni raz zepsuł się, jak go kupił, to raz tylko się zepsuł. Do tej pory jeździ. Proszę, jedziemy dalej.
Ople, Volkswageny, Mercedesy, Fiaciki, Fordy.
Tedesy, Fiaty.
Niesamowite fury. Wielkie brawa dla legendarnych samochodów.
Ależ Fordziu tutaj pojechał, pomknął. Piękne samochody.
Patrzcie, patrzcie, co on robi.
A, miga oczkami nasz Mitsubishi. Przywitajcie go brawami.
Niesamowita fura.
I oczywiście też mamy... Oni mają oko na wszystko, w szczególności oko na cel.
Wielkie brawa dla nich.
Przywitajcie. Gwardia!
Gwardia Zielonogórski Klub Strzelecki.
A teraz uwaga, trzydzieści. Tak dobrze słyszycie, trzydzieści motorów.
Trabant.
Od A do Anioły.
Podły. Co za fury.
Tutaj na ręce, na ręce prezydenta i na ręce Bachusa zostaną za chwilę złożone tutaj podarki od naszej motoryzacyjnej ekipy. To jest moto ekipa. Cóż za wielka zadyma. Ogromne brawa dla motorów!
Motocykliści! Harley'e,
Motor na motorze.
diabły, czarownice, aniołki, na triumfach, Harley'ach, Honda,
A tutaj jeszcze Paweł Lesiowski z motorem, Awo Simpson, Piotr Olesiński kładem.
Harley Davidson,
A tutaj wypożyczalnia kładów Persona i Radosław Prokop z kładem, to jest cała ekipa. Jarosław Gadecki.
Dziura i kłady, słynne kłady.
Ukła, oni mają, słuchajcie, układy. A K S Huragan!
Brawa! Kończymy huraganem!